Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj będzie gadane o konflikcie wewnętrznym. Właśnie na pierwszy odcinek podcastu wybieram ten temat, bo to właśnie on wyjaśnił mi, dlaczego tak długo zwlekałam z opublikowaniem czegokolwiek. Mimo że nagrałam już kilka odcinków, to dalej nic nie opublikowałam. Niby wszystko spoko, ale jednak nie spoko. No i się zastanawiałam i zastanawiałam, czy kiedyś dosięgnę do tego mojego ala standardu, który tak naprawdę jest niewidzialny, żeby opublikować te moje wypociny. No i co? No jako właśnie, że ten standard jest niewidzialny i nieosiągalny, to znaczy, że tak naprawdę nigdy bym tego nie opublikowała. No i w końcu mi to uświadomiono na psychoterapii, że to wcale nie chodzi o jakość czy treść, to po prostu chodzi o to, że jedna część mnie bardzo chciała opublikować ten podcast, bo uważa, że jest spoko, a druga zupełnie tego nie chciała i mnie sabotowała. No więc wychodzi na to, że są jakby dwie osobowości we mnie, które totalnie chcą czego innego. No i to właśnie jest tematem dzisiejszego odcinku i to się nazywa konflikt wewnętrzny. Jest we mnie kobieta, która uwie, uważa, że ma całkiem sporo fajnych i ciekawych rzeczy do opowiedzenia i bardzo by się chciała podzielić niektórymi treściami. Jest również i dziewczynka, która boi się oceny i krytyki i wcale nie chce, żeby cokolwiek publikować i sabotowała właśnie tą dorosłą kobietę. Potem uświadomiłam sobie, że tak naprawdę to jestem jednym wielkim, gigantycznym, mega konfliktem wewnętrznym. I tych głosów u mnie jest całkiem sporo. Na przykład nie do końca wiem, czy chciałabym mieć w przyszłości rodzinę, czy też nie. Albo kwestia utrzymania założonego sposobu odżywiania. Na przykład tak miałam z weganizmem. Z jednej strony naprawdę nie chciałam jeść mięsa, bo żal mi zwierząt i katuszy, jakie przechodzą. Z drugiej strony po prostu bardzo lubię jeść mięso, smakuje mi, mam po nim siłę i energię. No i niestety ta Natalia, która chce jeść mięso, ta część mnie, która chce jeść mięso, jest po prostu silniejsza od tej, której żal zwierząt. A jeżeli chodzi o stworzenie rodziny, czy ta część, która chciałaby rodzinę, nie jest przypadkiem kobietą, która naoglądała się reklam margaryny, gdzie występuje szczęśliwa rodzinka i wszystko jest super? Czy faktycznie to się spaja z moimi wartościami i tym, jak chciałabym, żeby moje życie wyglądało? No a jeśli chodzi o dietę? No, część mnie jest świadoma i wiedząca generalnie, jak chciałabym się odżywiać, ale jest również ta część łakoma, która ma po prostu mega słabą, silną wolę. No i niestety różnie bywa.
I chyba nie znam osoby, która konfliktów wewnętrznych nie ma. Moje przyjaciółki, rodzina. Tak obserwuję facetów i faceci wydają się nieco prości pod tym względem, ale to pewnie tylko moje dość ograniczone obserwacje. Generalnie z tego, co obserwuję wśród moich znajomych, to często konflikt jest związany z pracą. Chcą zmienić pracę, ale się boją. Czyli jedna część chce zmienić pracę i ma już jej dość, natomiast druga ceni sobie bezpieczeństwo lub inne rzeczy, które ta praca daje. Albo boi się po prostu zmian. Albo kolejnym takim przykładem konfliktu dość popularnego jest bycie w związku, w którym tak naprawdę wcale nie chce się być. To znaczy dorosła osoba nie chce. Ale druga część, właśnie często ta dziecięca, chce, bo nie chce zostać sama. No i właśnie bardzo często się zdarza tak, że to te dziecięce części sabotują twoją dorosłą osobę. Często w naszym wy- życiu wydarzają się rzeczy, z którymi musimy się zmierzyć, aby wzrastać i się rozwijać. A dziecko nie chce zmian. Potrzebuje bezpieczeństwa, boi się niepewności, potrzebuje schematów i rutyny. Z drugiej strony dobrze wiemy, że właśnie wychodzenie ze strefy komfortu najbardziej nas wzmacnia i rozwija. I tak sobie myślę, że warto rozpoznawać te głosy, bo może się okazać, że te głosy, które nam brzmią, wcale nie są nasze. Na przykład może to być głos naszej babci, e, która nam mówiła, że powinnyśmy były, powinniśmy byli żyć w ten i w ten sposób, a my wcale tego nie chcemy. Mimo że mamy na przykład trzydzieści lat i żyjemy jak chcemy, to czasami występuje takie nieprzyjemne uczucie w żołądku. No ale właśnie to nie jest nasze. I z moich obserwacji warto by było się od tego oddzielić. Albo z kolei jakieś przekazy z linii kobiet, na przykład, że w związku trzeba się poświęcać, żeby zasłużyć na miłość. Wtedy przy stawianiu granic również czujemy ten konflikt, bo brzmią nam dwa głosy, a ten głos rodzinny bardzo często bywa nieuświadomiony. Albo kolejna kwestia, która teraz jest bardzo nagłaśniana, i są to przekazy społeczne. Mianowicie mi chodzi o to, że często media mówią nam, jak powinnyśmy, powinniśmy wyglądać lub jacy powinniśmy być. No dobra, ale teraz skupmy się na wyglądzie. Kiedy mamy za krótką sukienkę, bywa, że jesteśmy oceniane jako bezwstydne. Kiedy mamy długą sukienkę, to jako porządnickie. Kiedy facet płacze, jest mięczakiem. Media wtłaczają nam do głowy, że powinniśmy być tacy i tacy. Tak się zachowuje kobieta, tak się zachowuje mężczyzna, taki jest wzór piękna, dostosuj się.
No, a jeżeli chodzi o konflikt wewnętrzny, to tak jak już powiedziałam, nieświadomie wierzymy w te przekazy. Podświadomie. Nie jest to do końca uświadomione. Na przykład powiedzmy, że mam rozmiar czterdzieści i nie chcę się odchudzać, patrzę w lustro, myślę sobie, jest całkiem spoko, jest okej, czuję się w porządku, nie wstydzę się swojego ciała. No ale jak przychodzi lato i przychodzi do wyboru stroju kąpielowego, no to wybieramy jednoczęściowy, bo no, bikini jest zarezerwowane dla trzydzieści sześć. I czujemy, że może powinnyśmy wyglądać trochę inaczej, bo w końcu w mediach jest, na Instagramie, na Facebooku jest po prostu promowane piękno i rozmiar trzydzieści cztery trzydzieści sześć i taka sylwetka. Warto w ogóle pamiętać, że te sylwetki na przestrzeni lat ko- kompletnie się zmieniły. Wszystko wygląda inaczej. Jak tu nie zwariować? Jak tu pozostać sobą? Ja w ogóle myślę, że we wszystkich aspektach życia, ale szczególnie w takich sytuacjach, jak mamy konflikt wewnętrzny, ważne jest zrozumienie dla siebie współczu- i współczucia. Ale nie takie, że litość, tylko po prostu takie bycie ze sobą w trudnych momentach, uważność, przyglądanie się sobie, swoim emocjom. Warto zastanowić się, jakie przekonania są tak naprawdę nasze, które przekonania są ważne, których chcemy się trzymać i które są dla nas dobre i nam służą. A potem to zostaje już tylko konsekwencja i trzymanie się tego i tak troszkę przygłodzenie tych głosów, które są dla nas niekorzystne. W ogóle, jeśli chodzi o konflikty wewnętrzne, ważną kwestią jest to, że one bardzo często wychodzą w relacjach międzyludzkich. E, albo na przykład, jeżeli ktoś nas ocenia albo krytykuje, jak jeżeli jest jakaś interakcja z drugą osobą. Bo jeżeli mamy absolutne przekonanie, że coś jest dla nas ważne, że jest prawdziwe i my w to wierzymy na sto procent, to jeżeli ktoś się z nami nie zgodzi albo nas skrytykuje, to to nie będzie stanowiło dla nas problemu. Po prostu się z tym nie zgodzimy, bo my znamy naszą prawdę. Natomiast jeżeli coś zahaczy o nas, na przykład o naszą samoocenę, to to oznacza, że jest część nas, która zgadza się z tą osobą, która ma teoretycznie inne zdanie albo inną opinię niż my tak w, w ogóle. Ehm, na przykład ktoś mówi o nas, że jesteśmy mało inteligentne.
Jeżeli czujemy, że jesteśmy w stu procentach okej, jesteśmy inteligentne, wierzymy w to, to teoretycznie nie zrobi to na nas żadnego wrażenia, jeżeli ktoś nam tak powie. Po prostu pomyślimy sobie, ktoś jest sfrustrowany, chce nas obrazić. Natomiast jeżeli jest jakaś część w nas, która wątpi w swoją inteligencję, wówczas taki komentarz może wywołać wewnętrzną burzę. Dobra, moi drodzy, na tym skończymy ten wywód. Jeżeli macie ochotę, możecie napisać mi na Instagramie, jakie Wy obserwujecie u siebie konflikty wewnętrzne. Ja łączę się z moją dziewczynką, która mi mówi, nie chcesz wcale nagrywać tych podcastów i nie chcesz poddawać się krytyce. Łączę się z nią, podaję jej rękę i razem jakoś będziemy nagrywać te podcasty, mam nadzieję. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was ciepło.